Plik XML sprawozdania finansowego, przygotowanego w programie DRUKI Gofin, możesz podpisać za pomocą posiadanego profilu zaufanego. Aby podpisać plik sprawozdania finansowego profilem zaufanym, po wygenerowaniu pliku XML kliknij przycisk Zapisz. Następnie kliknij przycisk Podpisz sprawozdanie i wybierz opcję Podpis zaufany. Aby podpisać dokument profilem zaufanym, w kroku pierwszym wybierz opcję Wyeksportuj plik. Następnie wskaż na dysku lokalnym komputera lokalizację zapisu wyeksportowanego pliku i kliknij przycisk Zapisz. Po poprawnym wyeksportowaniu pliku, w kroku pierwszym wyświetlona zostanie informacja dotycząca ścieżki zapisu pliku. Będzie ona potrzebna w kolejnym kroku, podczas podpisywania pliku profilem zaufanym za pomocą strony Ministerstwa Cyfryzacji. W momencie wyeksportowania pliku, ścieżka zostaje zapisana w schowku systemowym. Możesz ją również skopiować, klikając w opcję Kopiuj ścieżkę. W kroku drugim kliknij przycisk Przejdź na stronę. W nowym oknie przeglądarki internetowej zostanie otwarta strona Ministerstwa Cyfryzacji. Przed podpisaniem dokumentu należy odpowiedzieć na kilka prostych pytań. Aby przejść dalej, kliknij przycisk Start. Aby podpisać sprawozdanie finansowe, zaznacz opcję Chcesz elektronicznie podpisać lub sprawdzić sprawozdanie finansowe i kliknij przycisk Dalej. Zapoznaj się z uwagami dotyczącymi podpisywania dokumentu podpisem zaufanym, a następnie kliknij przycisk Podpisz lub sprawdź dokument. Dalej kliknij przycisk Wybierz dokument z dysku i wskaż zapisany wcześniej plik sprawozdania lub w polu Nazwa pliku wklej skopiowaną ścieżkę do tego pliku. Następnie kliknij przycisk Otwórz. Gdy dokument zostanie poprawnie dodany, kliknij przycisk Podpisz. Zaloguj się do swojego profilu zaufanego. Po poprawnym zalogowaniu się na stronie profilu zaufanego, kliknij przycisk Podpisz podpisem zaufanym. Podczas procesu autoryzacji podpisywania dokumentu podpisem zaufanym, postępuj zgodnie z informacjami wyświetlanymi na stronie. Jeśli wszystko przebiegnie pomyślnie, otrzymasz komunikat: Twój dokument został poprawnie podpisany. Podpisany plik zapisz na lokalnym dysku swojego komputera, klikając przycisk Pobierz. Możesz nadpisać wcześniejszy plik XML o tej samej nazwie lub zapisać go pod nową nazwą. Zapamiętaj miejsce zapisu pliku.
Następnie wróć do programu DRUKI Gofin i w kroku trzecim zaimportuj podpisany plik. W tym celu kliknij przycisk Zaimportuj plik i wskaż na dysku swojego komputera podpisany plik, pobrany wcześniej ze strony Ministerstwa Cyfryzacji. Na koniec kliknij przycisk Podpisz XML. Podpisany plik XML zostanie zaimportowany do programu DRUKI Gofin, a lista podpisów dokumentu pojawi się w oknie Lista podpisów. Więcej informacji o programie DRUKI Gofin znajdziesz na stronie drukigofin.pl.